Na TikToku Husky, na YouTubie Crafting 318. Teraz na spokojnie. Żart! Niech pierdolnie jak trzeba. Gdybym miał coś zmienić, zacząłbym od siebie. Życie mnie nie głaskało. Trudno, idę dalej. Nie chcę litości, chcę prawdy i wiary. Jakby życie się potoczyło, gdyby było normalnie. Tego nie wiem, ale wiem, że serce wytrzymuje najwięcej. Głód czy chłód, strach czy bezsenność w nocy.
Dziś nie powstrzyma mnie nikt, mam ogień w sercu. Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem, wiem. Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem.
Można być skurwionym na system, politykę, jasne, ale Polska to ludzie, to my, to nie hasło na masztach. Zaufaj korzeniom, jeśli masz z tym problem. Odpowiedz sobie, kim jesteś, gdzie dorastałeś. Twoi przodkowie walczyli, byś miał gdzie żyć. Jeśli od dziecka widziałeś tylko łzy, jebnij ręką w stół, powiedz: radę dam, życie znam i nie będę już sam.
to wstań, Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem.
Wiem.
Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem.
Wiem. Polsko, słońce jeszcze wzejdzie nad tobą, zakotwiczona w sercu jak statek na morzu. Nie dla władzy, nie dla kasy, za historię i rodzinę nigdy cię nie skrzywdzę. Damy radę, każdy może, jeśli zdrowie ma. Walcz, póki je jeszcze masz, trzymaj rękę na piersi. Papier czy nożyce, życie weryfikuje. Kieruj losem sam, nie oddawaj steru. Ból, który widzisz i słyszysz, gorszy od fizycznego. Głód czy mróz, ciemność, utrata bliskiego. Polskę w sercu noszę i to mnie ratuje. Polska plus rodzina, siła, co góry buduje.
Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem, wiem. Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem.
Jeśli młodość pokazała ci dno, masz czas. Wchodzimy na szczyt, krok po kroku, bądź silny. Uwierz w siebie i w kraj, w coś trzeba wierzyć, inaczej się rozsypiesz. Nie robię ci na złość, nikogo nie obrażam. Chcę, byś uwierzył w siebie, nawet gdy życie przyciśnie cię do ściany. Masz wstać, raz, drugi, trzeci i czwarty. Wstań, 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 aż poczujesz twardy grunt.
Z każdego szamba można wyjść.
Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem.
Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie. Nie wszyscy mają równo, to nie jest bajka, ale każdy ma iskrę, choć czasem gaśnie. Podaj dłoń sobie sam, a potem drugiemu, bo naród to my, nie zostawiamy nikogo na glebie. Nie chcę pomników, nie chcę wielkich słów, wystarczy, że powiesz, żył jak człowiek, był tu. Kochał, walczył, mówił, nie chował się w cień. Polska w nim pulsowała dzień po dniu.
Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem, wiem. Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem. Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem, wiem. Z każdego szamba można wyjść. Najważniejsze nie poddać się. Polskę w sercu każdy może mieć. Nieważne, co się stanie, wiem.